Rozmawiamy z Przemysławem Skibiszewskim, grającym trenerem drużyny K K F Automobile Torino Konin. Panie Przemku, gratuluję awansu. Proszę na gorąco podsumować dzisiejszy pojedynek.
Dzisiejszy pojedynek był taki jak cały nasz sezon. W każdym meczu było bardzo ciężko o zdobycz punktową i, i tak właśnie ten, ten dzisiejszy mecz odzwierciedla, można powiedzieć, cały nasz sezon. Całe szczęście e, zdrowie nam dopisywało, frekwencja była, była całkowicie e, duża i, i to pozwoliło nam e, no, wygrywać kolejne spotkania, tak? Nie, nie uniknęliśmy wpadek, można powiedzieć, w tym sezonie e, i dlatego te, te losy decydowały się do ostatniej chwili. Natomiast dzisiaj, tak jak wspomniałem, no wiedzieliśmy, że czeka nas bardzo ciężki pojedynek. Drużyna z Wrześni zawsze stawia bardzo, bardzo gdzieś tam trudny opór. Dzisiaj też tak było i, i można powiedzieć, no sprawiliśmy kibicom ogromną radość, bo, bo, bo naprawdę kawał dobrego futsalu z jednej i z drugiej strony. E, to tym bardziej nas cieszy, tak, że nie po jakimś brzydkim meczu, tylko po, po wielkich emocjach wygrywamy ten pojedynek, który daje nam e, no, sukces, bo dla całego klubu, dla, dla Konina to jest ogromny sukces.
E, dokładnie, mecz miał ogromne znaczenie dla was. Wygrana dawała wam awans i ten awans wywalczyliście.
Zgadza się. W całym sezonie o tym nie myśleliśmy, skupialiśmy się na każdym kolejnym, na każdym kolejnym meczu. Natomiast dzisiaj wiadomo było, że zwycięstwo pozwoli nam e, awansować na szczebel wyżej. Dla mnie najważniejsze dla chłopaków jest to, że zdobywamy mistrzostwo, tak? To jest ogromny sukces, a jeśli chodzi o awans, to przyjdzie na to czas, żeby o tym porozmawiać.
Okej, proszę powiedzieć, jaka jest recepta na sukces drużyny Przemysława Skibiszewskiego, awans z Polonią Golina, teraz awans K K F Automobile Torino Konin.
Jak i tutaj, tak i tutaj mam swoich przyjaciół i atmosfera robi swoje. To jest przede wszystkim. Każdy zawodnik przychodzi z chęcią na trening, na mecz, czy to w K K F-ie, czy to, czy to w Polonii. Wszyscy się szanujemy, wszyscy się kumplujemy, jesteśmy przyjaciółmi i to pozwala nam wzajemnie się szanować i poświęcać, tak? Jeden dla drugiego i potem są takie efekty, jakie są w postaci właśnie sukcesów.
Gratuluję jeszcze raz, dziękuję bardzo. Rozmawiamy z Bartłomiejem Figasem, grającym trenerem K P WOODEN Villa Września. Proszę na gorąco podsumować ten dzisiejszy pojedynek.
No, trudno na gorąco podsumować, przeciwnik był bardziej konkretny. No, był lepszy o, o, te, o te gole, które strzelił, osiem cztery przegraliśmy. Mieliśmy mecz pod kontrolą, dwa zero prowadziliśmy, mieliśmy sytuację na trzy i na cztery, no, no coś, coś nie zagrało.
Dokładnie to jakby kolejny mecz, w którym wygrywamy, ale niestety na koniec meczu schodzimy pokonani.
No brakuje, brakuje właśnie tego wyrachowania pod bramką, bo sytuacji jest od groma, ale, ale nie potrafimy tego sfinalizować i w dzisiejszym meczu też było sporo sytuacji, które powinny trafić do siatki, a niestety nie trafialiśmy, gdzieś błędy własne, no a kto popełnia błędy własne więcej od przeciwnika, no to, to przegrywa spotkanie i tak też było dzisiaj.
Okej, no za nami praktycznie koniec sezonu, ostatnie spotkanie za tydzień e, z drużyną Torunia. Miejmy nadzieję, że będzie przełamanie w tym ostatnim pojedynku.
No miejmy taką nadzieję, no będziemy grali do końca o jak najlepszy wynik i, i żeby zakończyć sezon zwycięstwem i na pewno na ten Konin, na Toruń przygotujemy się już, znaczy inaczej, no podejdziemy jak do każdego spotkania, tylko postaramy się być bardziej konkretni pod bramką przeciwnika, no i wygrać, zakończyć sezon zwycięstwem.
Dziękuję i tego serdecznie życzę. Rozmawiamy z Szymonem Lewandowskim, zawodnikiem K P WOODEN Villa Września. Szymon, na gorąco podsumuj dzisiejszy pojedynek.
Ciężki, przede wszystkim ciężki. Graliśmy z liderem rozgrywek. Oni, wiadomo, my teraz awansowali po tym meczu. Ciężki mecz dla nas. Przede wszystkim yy, zepsuliśmy pierwszą połowę. To zaważyło na pewno na, na, na całość meczu. Prowadzimy dwa zero, dostajemy później z głupie cztery bramki pod rząd. Tracimy jeszcze piątą przed przerwą i schodzimy z trzybramkowym, yy, że tak powiem, minusem na, na drugą. W drugiej wyszliśmy ok, dużo plusów naprawdę, pozmienialiśmy czwórki, lepiej to już wyglądało, doszliśmy ich na, na pięć cztery, no ale znowu się posypało, gra w przewadze. Mamy, mamy grać w pięciu, fajnie to wygląda, dużo się przesuwamy, pokazujemy, dużo sobie podajemy, ale co z tego, jak głupi jakiś jeden, drugi błąd powoduje to, że tracimy dwie kolejne bramki, no i do pustaka tak, że tym bardziej boli.
Okej, no wydawało się, że początek wyśmienity, mieliście spotkanie pod kontrolą, a potem, tak jak mówiłeś, posypało się.
No tak, dokładnie to, co mówiłem. No, w obronie zagraliśmy słabo. Yy, przeciwnik przy dwa zero wyszedł na nas wyżej. My nie pokazywaliśmy się do gry, yy, traciliśmy głupio, głupio piłkę, wybijaliśmy byle gdzie. Wiadomo, no, jest sytuacja, gdzie czasami trzeba wybić tą piłkę, bo to lepiej, lepiej wybić, to jest mniejszy wstyd niż, niż tracić i stracić bramkę, ale w pewnym momencie ta gra po prostu wyglądała bardzo słabo, no i skończyła się pierwsza połowa wynikiem pięć dwa dla, dla Konina.
Okej, drużyna K K F Automobile Torino Konin wygrała ligę. Czy według Ciebie była to najlepsza drużyna?
Z przebiegu całego sezonu jak najbardziej. Yy, Zaczęli dobrze, wygrali też ważny mecz w pierwszej rundzie z Lechem, z tego co pamiętam, chyba się nie mylę. Yy, To też pewnie zaważyło, bo wiadomo, Lech później się wzmocnił, wiara Lecha wzmocniła się w, na drugą rundę, już, już, już tą przewagę sobie zbudowali, no ale zabrakło tych punktów, bo Konin przez cały sezon zagrali po prostu solidnie cały sezon, więc gratulacje dla nich i powodzenia tam w pierwszej lidze.
Okej, został jeden ostatni mecz z Toruniem. Czy przełamiecie złą pasę i wygracie?
W tej rundzie wygraliśmy jeden mecz z Chełmżą, jeden dobry mecz zagraliśmy. Wiadomo, był, było jeszcze puchar ze Szczecinem, był dobry mecz zagrany z Lechem Poznań, z Wiarą Lecha, no ale jak to się mówi, za dobrą grę punktów nie ma. No niestety, jeden mecz tylko wygrałem w tej rundzie, więc no pojedziemy, przepraszam, zagramy z Toruniem u siebie tylko i wyłącznie o zwycięstwo, nie widzimy innej opcji.
I tego serdecznie życzę. Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.